Ola, 3-0 tak dzisiaj Developres, a w zasadzie PGE Rysice Rzeszów wygrywają w Bielsku Białej. No i trzeba przyznać, że takiego wyniku chyba nawet wy się nie spodziewałyście.
No tak, na pewno cieszymy się z takiego rezultatu, ale tak jak powiedziałeś, spodziewałyśmy się, że to widowisko będzie bardziej może zacięte. Po tym jak Bielsko pokazało się od początku sezonu, bo grają super siatkówkę, więc na pewno spodziewałyśmy się, że może być troszkę ciężej, ale no jakby my się cieszymy z tego, że wygrałyśmy i to w taki sposób.
Ten pierwszy set to w zasadzie było to, na co wszyscy tutaj liczyliśmy, czyli naprawdę zacięta walka do samego końca. No i ta wygrana przez was końcówka, myślisz, że to miało znaczenie w kontekście tych późniejszych setów?
Znaczy myślę, że na pewno, bo takie końcówki też pokazują jakby siłę zespołu, myślę, też trochę taką mentalną, że potrafimy grać pod tą presją i właśnie byłam jakby bardzo też zadowolona z tego, że udało nam się wygrać tego pierwszego seta, bo to już też pokazywało, że jakby w tym elemencie jesteśmy też już mocniejsze, nie? Że gdzieś tam przepracowałyśmy swoje i tutaj też potrafimy pod presją robić właśnie takie rzeczy, więc jakby to jest dla nas bardzo duży plus. No i tym samym myślę, że później było nam troszkę też łatwiej, myślę, mentalnie, ale cały czas musiałyśmy trzymać koncentrację, bo wiadomo, dziewczyny też łapały się tak naprawdę wszystkiego w pewnym momencie, żeby znaleźć też taki swój rytm gry.
No właśnie, bo wydaje się, że tego rytmu gry dzisiaj w drużynie z Bielska Białej nie było. Jakby ten zespół nie wyglądał tak jak w tych wcześniejszych meczach. Czy ty też tak uważasz?
Wydaje mi się, że nie pozwoliłyśmy troszkę Bielszczankom się rozegrać, że dobrze trzymałyśmy je w bloku i w obronie i myślę, że trochę szukały rozwiązań, które nie do końca potem zaczynały wychodzić i trochę może to gdzieś wpłynęło na to, że zaczęły się po prostu też trochę gubić. Myślę, że trochę też dobrze pograłyśmy z zagrywką i też sprawiłyśmy może trochę tutaj problemów. No i tak, no my się cieszymy z wygranej.
Grałaś w tej hali, ale nie wiem, czy grałaś przy tak dużej liczbie kibiców w tej hali oczywiście, bo w Rzeszowie trochę inaczej sytuacja wygląda. To chyba fajnie, że ta wielka siatkówka powolutku puka do Bielska Białej.
Tak, no tutaj na pewno jest hala, którą wypełnić, wiadomo, że jest ciężko, bo jest bardzo duża, ale widok właśnie tylu osób tutaj na trybunach to też jest coś fajnego. Myślę, że właśnie ogólnie dla polskiej siatkówki to jest dobry znak, że gdzieś ci ludzie zaczynają przybywać, więc na pewno tak się gra dużo lepiej. Ja pamiętam, że byłam tutaj jeszcze w tym sezonie, gdzie był chyba COVID, więc ta hala w ogóle była pusta, więc to jest zupełnie coś innego, więc też po to gramy właśnie, żeby pokazać się tym wszystkim ludziom, więc to jest super.
3-0 tak z naszej perspektywy niestety kończy się to spotkanie. Przegrywamy z drużyną z Rzeszowa. Kiedyś musiała ta porażka nadejść, ale chyba wszyscy jesteśmy trochę źli, że już teraz.
No na pewno jakby nie liczyliśmy tych meczów, tak jak pewnie kibice, nie myśleliśmy o tej serii, przede wszystkim skupialiśmy się na każdym kolejnym meczu. No tak, ta porażka w końcu nadeszła, no, chcieliśmy faktycznie uniknąć jej jak najdłużej, natomiast no, trzeba też przyznać, że dzisiaj Rzeszów zagrał naprawdę na dobrym poziomie, a my nie weszliśmy na swój poziom. Zwyczajnie po prostu one dzisiaj były lepsze od nas. My musimy wyciągnąć z tego wnioski i zagrać na pewno zdecydowanie lepiej, jeżeli chcemy rywalizować z tego typu zespołami. Musimy zagrać zdecydowanie bardziej skutecznie, szczególnie w ataku. I tu nawet nie chodzi o ilość błędów, bo to ona dzisiaj nie była zbyt duża po naszej stronie. Natomiast no, na pewno ich blok dzisiaj zrobił różnicę i zamurowały nas na siatce. My szukaliśmy różnych rozwiązań, natomiast to nie wystarczyło na dzisiaj i wynik jest jaki jest, z czego na pewno nie jesteśmy zadowoleni.
Czy to była bardziej nasza słabsza gra, czy może Rzeszów zagrał dzisiaj tak bardzo, bardzo dobrze?
Ja myślę, że Rzeszów grał na swoim poziomie. To nie można powiedzieć, że to było jakieś najlepsze spotkanie w tym roku. To jest solidna ekipa, która potrafi grać siatkówkę na bardzo dobrym poziomie. Jeżeli chcemy z nimi rywalizować i wygrywać te mecze, bo wierzyliśmy w to bardzo mocno i wciąż wierzymy, że to nastąpi w kolejnej rundzie, to musimy zagrać na pewno my na swoim poziomie i tak jak powiedziałem, no nie musimy liczyć na ich słabszy mecz, tylko my musimy przede wszystkim grać swoją najlepszą siatkówkę i myślę, że wtedy jesteśmy w stanie z nimi rywalizować.
Rozmawiałem jakiś czas temu z Julką Nowicką, która mówiła, że kiedyś ten słabszy moment nadejdzie. Czy to właśnie było dzisiaj? Czy możemy powiedzieć, że ten słabszy moment nadszedł dzisiaj? I czy jeśli on jest rzeczywiście, to czy jesteśmy w stanie go dosyć szybko, że tak powiem, przeskoczyć, przejść, znowu wrócić na swój poziom?
Nie chcę powiedzieć, że to był nasz słabszy moment. Przede wszystkim szkoda pierwszego seta. Tutaj gdybyśmy mieliśmy setową w górze, gdybyśmy skończyli tą piłkę, może ten mecz potoczyłby się troszeczkę inaczej. Nie wiem, czy to jest, nie chcę teraz jakby szukać jakichś daleko idących wniosków. No, nie, wiadomo, że jesteś tak dobry jak twój ostatni mecz i teraz pewnie część kibiców powie, że gramy kiepsko w siatkówkę. My tak nie myślimy, jesteśmy naprawdę według mnie w dobrym momencie i dziewczyny dobrze pracują, dobrze trenowaliśmy, przepracowaliśmy ten czas, żeby się przygotować do Rzeszowa. Na dzisiaj to nie wystarczyło. Myślimy już o kolejnym meczu, ale na pewno nie chcę teraz szukać tutaj, że jesteśmy gdzieś tam pod kreską. Kilka dni temu wygrywamy spotkania w dobrym stylu. Formy nie traci się ani nie buduje w 3 czy w 4 dni, ani w tydzień czy w 2. Ja myślę, że tutaj to nie tak działa.
No dobrze, a tak pod takim względem psychologicznym, bo wiedzieliśmy, że ta porażka kiedyś nadejdzie. Dotąd jakby byliśmy przyzwyczajeni do tego, że wygrywamy. Czy teraz jakoś inaczej trzeba podejść, podbudować zespół, tak z punktu widzenia trenera?
Ja myślę, że w tym roku nasz zespół wykazuje się taką dojrzałością, że nie będziemy mieli z tym problemów.